To cię lubię.
Ja byłem na jego koncercie, mam z nim zdjęcie. Jego ochrona się nie chciała zgodzić, chamy, a ja złożyłem ręce i tak mówię, no proszę pana, no proszę, no.
A od tego są.
I go ubłagałem, on mówi tak, zaczekaj chwilę, zaczekaj chwilę, a może być wspólny? I mama mi robiła zdjęcie z Gawlińskim.
Z tego jest ochrona, żeby właśnie takich jak ty i ja ich odganiać.
Ja nie wpuszczać. I napisałem później do niego dwa listy, ale wciąż mi nie odpisał.
To zaś musi tu robić.
A jutro zamierzam list do dziewczyny napisać. Miłosny.
Wiesz, może maila?
Nie, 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 nie znam jej maila, a jej koleżanka mi wygadała, jak ma na imię i że nie ma Facebooka ani naszej klasy.
To dziś!
No jedź, no Boże.
No teraz to już za późno, ale po autobusie mógł pojechać.
Chłopie. Może teraz skręci.
No ale dziś! Dziadek! A to dziadek, kurde, 70 lat, już nie wiem, co spodziewać.
Boże, ile ludzi jechało tym kursem, to aż się dziwiłem.
No ja wiem, no sporo, trochę było. No na Krakowskiej dużo wsiadło.
No.
Na Krakowskiej dużo wsiadło. Ja.
Nie wie pan, na czym ma jutro Józek kursy?
Nie mam najmniejszego pojęcia. Nie sprawdzam mu roboty w sumie.
A kto by tam sprawdzał kogo? Swoją. Wystarczy, że zrobimy to, co... A ja za 8 lat idę na kierowcę.
<laughs>
U was.
Jesteś pewien tego, co ty chcesz?
Ta. Jestem pewien, mi to sprawia taką satysfakcję i taką frajdę. Tu wolne, ano.
Dobrze ci nie było tu na koniec grudnia, bo byś miał dopiero zdjęcia do roboty. Sztuczkę tu miałem na skrzydle.
A. Sztuczkę?
No.
I co?
No.
A i co wtedy?
No nic, no ja zderzak porysowałem chłopu i sobie, no na tym się skończyło.
I kto był winny?
No ja bo wyjeżdżałem stąd.
A.
W sumie nie wiem, gdzie on mi się schował, nie widziałem.
I zabrali panu premię?
Nawet, że nie. Nie, bo to w sumie niewiele się zdało. Chyba że jeszcze wezmą.
Nie, już nie wezmą, bo jakby mieli zabrać, to by zabrali.
No idź, idź. Mam nadzieję dobroci dla zwierząt.
Idź, idź, idź. No pan